Zapraszam wszystkich na przepyszną białą kiełbaskę, taką z boczkiem i łopatką, bez zbędnej chemii, na zwykłej soli, z naturalnym czosnkiem z naszego ogrodu z harnasiem. I tylko pieprz, sól, majeranek i wspomniany czosnek. Nic więcej. Nie ma lepszej kiełbasy. I to jest najpyszniejsza kiełbasa, jaką robimy. Tutaj mam jakieś 10 kg łopatki i 5 kg boczku. Razem jest około 15 kg kiełbasy. I z tych 15 kg będziemy robili dzisiaj białą kiełbasę. Kroimy w kostkę i zaczynamy mielić. Tak jak Wam mówiłem, 10 kg łopatki, takiej przerośniętej, i 5 kg boczku. Wyjdzie przepyszna kiełbasa biała. Łopatka pocięta w paski, taka, żeby weszła mi do maszynki. Nie dzieliłem wyjątkowo tego mięsa na tłuste, chude, pierwszy gatunek, drugi, tylko wszystko razem. Zobaczcie, pokroiłem mięso w takie paski. Te paski tak zrobiłem, żeby weszły mi fajnie do maszynki. Zobaczcie, takie długie. Tego nie segregowałem tego mięsa, czyli na pierwszą klasę, drugą. Wyjątkowo zawsze segreguję, bo wszystko pomielę na takich sitkach. Na sitku numer 8. I tą łopatkę i ten boczek. Zobaczcie, tak samo. Pokrojone w paseczki. Boczek taki tłuściejszy. I zaczynam mielić. Ja mielę, tak jak Wam mówiłem, na sitku ósemce. Ostre noże muszą być. Jedziemy. Musicie mieć ostre noże. Zobaczcie, to mięso jest naprawdę pokrojone, dobrze pocięte. Ostrza, nożyki i sitko muszą być bardzo ostre. Nie może być to mięso zmiażdżone. I taka kiełbaska będzie naprawdę pysznie smakowała. Teraz kolej na łopatkę. Łopatka też musi być na tym sitku pomielona.
Zobaczcie, jak jest ostry nóż, to nie robi się taka bamboła tu z mięsa, tylko wszystko fajnie od razu spada. Zobaczcie, nie ma nic tutaj. Potem poznać, że te nożyki są naprawdę ostre i po cięciu tego mięsa. Szkoda mi troszeczkę mielić takich chudych mięs, bo powiem Wam szczerze, że takich drobno nigdy nie mielę, ale na tą kiełbasę i na potrzeby tego filmu i tej dobrej kiełbasy na takim sitku ósemce wszystko zmielę. Zamykam oczy i nie patrzę, mielę takie chudziutkie jedynki. To najważniejsza uwaga, zawsze to będę powtarzał, że takie ścięgniste mięso, o widzicie te ścięgna w łopatce, w szynkach, to daje klej w tej kiełbasie, że ta kiełbasa jest tak fajnie mocno sklejona, a nie tłuszcz z boczku czy słoniny. Tłuszcz jest przewodnikiem smaku, ale klejem słabym. Najlepszy klej to jest ścięgna i te mięso kleiste. Ja mówiłem, pomieliłem na ósemce, wyjątkowo drobno, ale że to jest typowo taka do kiełbas sitko, ale do kiełbasy białej, żeby tak fajnie się trzymała, nie wylewało się nic z niej, to takie właśnie sito. I tak samo boczek też jest pomielony. Zobaczcie, na takim samym sitku. Na każdy kilogram daję zwykłą sól. Daję 15 gram soli na kilogram. Czyli tutaj mam 15 kg mięsa, daję 225 gram soli. Podzielę sobie do tłustego i do chudego. Na razie dam tylko do tego chudego, do tej łopatki. Czyli jeszcze raz powtórzę, na każdy kilogram 15 gram soli. Zwykłej, kuchennej albo warzonki. Nie peklosoli. To ma być na zwykłej soli, czyli razem 225 gram soli dałem na 15 kg mięsa. Pieprz czarny, mielony, może być świeżo mielony, albo taki z torebki. Na każdy kilogram mięsa, na każdy kilogram daję 3 gramy. Czyli w moim przypadku to jest 45 gram pieprzu czarnego. Majeranek na każdy kilogram daję 2 gramy majeranku, czyli w moim przypadku 30 gram na 15 kg kiełbasy. Czosnek, zobaczcie, daję świeży. I ja przecisnę go przez praskę. Taki świeży czosnek daje więcej aromatu i zapachu. Nie będę Was zanudzał tutaj. Ja sobie go tutaj przecisnę.
I zaraz powiem co dalej. Zobaczcie, jaki fajny polski czosnek, nie jakiś chiński. Nasz zwykły harnaś. Najlepszy. Zobaczcie, i do tego teraz daję wody, ale wody nie daję tak jak zwykle 10%, tak jak do wędzonych kiełbas, tylko 5% wody. Czyli 5% wody. To łatwo policzyć, że to jest 750 ml. Tyle sobie na te i na ten boczek, bo tutaj podzieliłem te mięso, osobno będę wyrabiał. Zobaczcie, tu mam ten boczek, żebyście wiedzieli. I tu już dałem też sól, pieprz, czosnek. Nic więcej do tej kiełbasy nie będę dodawał. Pewnie bym jeszcze coś dołożył, jakiś przypraw, ale moja żona nie lubi więcej przypraw, tylko takie. To według jej gustu i smaku takie robię. I ona chyba najlepiej smakuje.
I teraz zobaczcie, ja mieszałem jakieś niedługo, może 8, 5-8 minut. Zobaczcie, jak to mięso się fajnie lepi. Możecie dolać troszeczkę wody, jakbyście stwierdzili, że jest za gęste, za twarde to mięso. Ale na pewno nie 10%, z tego względu, że ta woda wam później wyleci. Będzie ta kiełbasa taka troszeczkę bardziej wodnista. Robimy dla siebie, także tej wody musicie sobie według swojego uznania dołożyć. I ono jest takie dosyć miękkawe, to mięso. Troszeczkę dolałem jeszcze bodajże 100 ml. I teraz zobaczcie, to już w międzyczasie wymieszałem, tylko boczek mieszałem bardzo krótko, dosłownie minutę, nie więcej. Tylko zdążyłem go pomieszać. Nie chcę, żeby ten tłuszcz był tak zmiażdżony i żeby to było takie wyczuwalny tłuszcz na podniebieniu, tylko chciałbym, żeby to były takie kawałeczki tego tłuszczu w tej kiełbasie. I teraz tylko wyłącznie zmieszam to wszystko razem. Ja to w międzyczasie pomieszam, tylko połączę, zobaczcie, te tłuste, tłuściejsze kawałki boczku, połączę tylko z tą łopatką i będę się starał nie porozbijać tego tłuszczu, tak jak wam mówiłem, tylko żeby były takie oczka w tej kiełbasie widoczne tego tłuszczu. Ja to pomieszam i za chwilę się spotykamy.
No i co? Trochę powiem Wam szczerze, oszukałem, bo miałem tylko to zmieszać, a jak zwykle zapomniałem się i z minutę, półtora to wszystko pomieszałem, ale i tak z tym tłuszczem nic się nie stało. Zobaczcie, jak fajnie jest teraz wyrobiona. Także zobaczcie, nawet jakby coś, to zobaczcie, jaka kiełbacha z tego wyjdzie. Bo ona będzie się fajnie trzymała. Fajna, zwarta. Taka naprawdę pyszna kiełbasa. Chciałem dołożyć gałki muszkatołowej, bo często coś zawsze od siebie dokładam, ale już słyszałem, jak żona krzyczy, nawet się nie waż, to ma być polska, zwykła, najlepsza kiełbasa. Bez żadnych zbędnych dodatków. No i tak zostało. Tylko sól, jak widzieliście, pieprz, czosnek i majeranek. I nic więcej. I teraz trafia to do nadziewarki. Będę nadziewał lżej troszeczkę, żeby takie sobie później pętelka porobić. Ale to zobaczcie, jak się dalej to robi. Zobaczcie, nadziewarkę musicie mocno dopchać, żeby nie było powietrza. To jest taki trochę gęściejszy farsz, bo tu jest troszeczkę mniej wody. Ale i tak się fajnie będzie nadziewało. Zobaczcie, ile powietrza wyszła z syczy. Każda nadziewarka musi być jednak opróżniona z tego powietrza. Jedną ręką to mi ciężko. No tak, słyszeliście nawet ten tłok tutaj, który jest. Możecie sobie przesmarować czymś tłustym. Ja nie muszę, bo zawsze nadziewając, układając tu mięso, zobaczcie, to zawsze mi się ta nadziewarka zdąży tutaj wybrudzić. Chodzi o ten tłok, możecie przetrzeć go sobie nawet mięsem. Jelita moczymy zawsze w ciepłej wodzie i zawsze musicie te jelita przelać sobie. Ja nie przelewam pod zimną wodą, tylko pod taką, jaką się moczyła. Chyba że taka bańka się robi. Przytrzymuję. Jelito jest gotowe. I tak po kolei każde jedne. Zobaczcie, nie można ruszyć jelita, haczy o ścianki, no byście nie wierzyli, zobaczcie, nie naciągniecie go, ale wystarczy trochę, tak wam mówię, wypuścić i zobaczcie, już całkowicie inaczej idzie. Tłuszcz smaruje od środka te jelito. Przekręcam sobie tak zawsze, żeby w tą stronę się kręciło, którą ja chcę. Robię takiego ślimaka. Mój stary skrzypiący stół, chyba każdy zna.
Dobry supeł. I kolejna. Zobaczcie, przekładam sobie. Jest luźno napchane, to te jelita wam nie pękną. I kolejne. Zobaczcie, tu sobie układam, wrzucam. I tak następne i następne. Zobaczcie, jak mi się tak brzydko nadziało i porobiły się takie, jak to się mówi, powietrze. To musicie to albo igiełką żeby to powietrze po prostu wypuścić. Nie musicie bać, że ten farsz wam wyleci. Bardziej jakbyście nabijali, skręcali tak z powietrzem, to mogłyby te jelita po prostu pęknąć. No i tyle. I teraz, tak jak wam mówiłem, zobaczcie, jelito jest takie mało napchane, dzięki temu mogę je skręcić. Jeśli jest bardzo luźne, to robicie mniejsze odstępy. Możecie większe sobie robić, tylko mniejsze odstępy bardziej ściągają tą kiełbasę. I tak tutaj widzicie, jest takie. I tak już nie układam. Zobaczcie, ląduje do miski. Zobaczcie, taką kiełbasę możecie zamrozić. Taką kiełbasę możecie sparzyć i wtedy dłużej poleży. Tylko pamiętajcie, że taka kiełbasa 2-3 dni i dłużej jeszcze z czosnkiem wam nie poleży, bo to jest surowe mięso. Także musicie coś w ciągu jednego czy tam dwóch, trzech dni coś z tym zrobić. I zobaczcie, biała kiełbasa nabita. Będzie smakowała na pewno przepysznie. Zawsze ją robimy. 15 kg pysznej kiełbaski. Naprawdę gorąco polecam. Pachnie niesamowicie. W całej kuchni tutaj u nas. Teraz idzie część do zamrożenia, część do sparzenia. Musicie pamiętać, tak jak wam mówiłem, że tej kiełbasy pod żadnym pozorem nie wolno gotować. Ona musi się parzyć w temperaturze 80 stopni, w takim leciutko mrygającej wodzie.
I około 10-15 minut warto nakłuwać ją widelcem i sprawdzać, jeśli nie wypływa z niej woda taka czerwona, to znaczy, że kiełbasa już jest dobra. Jak przekroicie, to ona w środku ma być szara. Jeśli jest czerwone mięso, to znaczy, że ta kiełbasa jeszcze musi być parzona. Jeśli przegotujecie tą kiełbasę, to taka kiełbasa jest później taka bardziej sucha, wiórowata. Czyli efekt waszej całej pracy zależy od efektu końcowego, czyli sparzenia. I naprawdę, naprawdę postarajcie się, a będziecie bardzo zadowoleni. Ja jedynie od swojej strony mogę powiedzieć, że smakuje naprawdę wybornie. I bardzo Wam dziękuję za oglądanie moich filmów, za subskrybowanie kanału, za komentarze miłe, za lajki i że w ogóle chcecie mnie oglądać. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć.